Witajcie! Dzisiaj chcielibyśmy Wam przedstawić kolejny produkt, jakim jest Special Wheel Cleaner. Jest to nasza specjalna formuła, która została zaprojektowana do bieżącej pielęgnacji kół chromowanych i felg z polerowanymi rantami. Ma znakomite właściwości czyszczące, przy czym zachowuje najwyższy poziom bezpieczeństwa. E, mamy na hali Suprę, która przyjechała do nas w deszczu, więc na rantach jest mnóstwo piasku i zanieczyszczeń drogowych. W pierwszym etapie zrzucimy to wszystko pod e, wpływem e, silnego ciśnienia wody, a potem przejdziemy do pielęgnacji i czyszczenia za pomocą naszego produktu. Zapraszam. Nasze koła zostały już wstępnie opłukane i pozbyliśmy się piasku z rantów. Pamiętajcie, że Special Wheel Cleaner został przygotowany i jest dedykowany do czyszczenia kół, które wymagają najdelikatniejszej formy pielęgnacji. Dlatego też nie ma możliwości, aby doszło tutaj do jakiegoś utleniania aluminium czy jakichś niepożądanych efektów podczas mycia. Możecie go spokojnie stosować po każdej waszej weekendowej wycieczce czy też po, po jakichś wypadach nocnych. Pamiętajcie, aby stosować delikatne pędzelki e, i używać produktów w zacienionym miejscu lub w zamkniętej hali. Jesteśmy przekonani, że po każdym myciu Wasze koła będą dokładnie w tym samym stopniu cieszyć swoim blaskiem. Nasze koła zostały bezpiecznie umyte, a ranty pięknie się błyszczą. Dosuszyliśmy je za pomocą kompresora i delikatnej mikrofibry. Jeżeli szukaliście tego typu produktu do swoich wyjątkowych kół, to Special Wheel Cleaner będzie zdecydowanym faworytem. Znajdziecie go na naszej stronie lub u naszych partnerów. Do zobaczenia!